Psalm pięćdziesiąty ósmy. Przeciw nieuczciwym sędziom. Czy wy, bogowie, naprawdę wydajecie słuszne wyroki? Czy sprawiedliwie sądzicie synów człowieczych? Przeciwnie, w głębi serca oddajecie się bezprawiu, a ręce wasze samowolę odważają na ziemi. Niegodziwcy od łona matki weszli na drogę zła, od urodzenia błądzą zakłamani. Mają w sobie jad podobny do jadu węża. Są jak głucha żmija, która przymyka uszy, by nie słyszeć głosu zaklinaczy ani czarodzieja biegłego w swej sztuce. Boże, pokrusz zęby w ich paszczękach, połam jachwę kłytym lwiętom. Niech znikną jak woda, która ścieka, niech zwiędną jak trawa przydrożna. Niech będą podobni do ślimaka, który rozpływa się przy pełzaniu, do poronionego płodu niewiasty, który nie ujrzy słońca, do cierni jeszcze zielonych, porwanych przez podmuch wiatru, zanim zdążyły zagrzać wasze kotły. Rozraduje się sprawiedliwy na widok pomsty, gdy skąpie swe stopy we krwi grzesznika, a każdy powie sobie: zaprawdę nie minie nagroda sprawiedliwego, zaiste jest jeszcze Bóg, który sprawuje sąd na ziemi.